Witajcie, to ja, Tinita Polonia, i dziś przychodzę z filmikiem o, o trzech książkach z Violetty HanDmade. I poczekajcie chwilkę, bo muszę sobie jeszcze ustawić kamerkę. Znaczy telefon. Dobra, spoko. I zacznę od tej, co zrobiłam przedwczoraj. Jest to po prostu Tini. Już ją widzieliście. Ale dwóch jeszcze nie widzieliście, bo są trzy. Mam zdjęcia różne. I tu Violetta Life. Tu takie sukienki nosi Tini na koncertach. To jest takie. A z tyłu mam takie. Tini ocenia chłopaków. No i takie. Z tyłu jest taki. Kolejną taką jakby książką, nie wiem, czy widzieliście, czy nie, ale chyba nie, ale no co, jest to Ludwika Kommel, cała reszta nie ma znaczenia, Buenos Aires, e, e, muzyka Buenos Aires i kurczak Kari, z kim tylko chcę, z autograf Lodo, Ludwika, znaczy Lodo, tu jeszcze nie ma żadnych zdjęć, bo dopiero sobie zbieram, y, od poniedziałku zaczynam, nie wychodź teraz, y, zaczęłam zbierać, więc jest taka, a z tyłu jeszcze nie jest zrobione. Nie wychodź teraz. Zaraz skończę. I z której teraz książki się najbardziej cieszę, jest to, są to Sekrety i Marzenia Violetty sezon trzeci, takie HanDmade. Moim zdaniem jest ładne, tylko jeszcze z tyłu jeszcze nie dokończone. Yy, tu jest takie. Tu też również nie mam jeszcze nic zrobionego, tylko siódmą stronę. Tu mam stronę siódma. I do tego będzie zdjęcie takie z gazetki. Ale nie wychodzi jeszcze. Ale mi się podoba, jest inne. I te książki tamte też są inne. Ale mi się podoba. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Dawajcie łapki w górę, komentujcie i subskrybujcie. I do następnego filmiku. Ciao!